Przed Wami ponownie Seat Leon z dwa tysiące osiemnastego roku. Tym razem na jego przykładzie opowiem Wam, dlaczego wybór sposobu zabezpieczenia lakieru w nowym aucie to nie jest prosty temat. Zapraszam na film. Fabrycznie nowy Leon został odebrany od dealera w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku. Zaraz po tym postanowiono zabezpieczyć w jakiś sposób jego lakier. Jak wiadomo, podstawowy sposób zabezpieczenia to wosk, którego zaletą jest to, że jest tani i możemy nałożyć go sami. Wady to niestety praktycznie zerowe zabezpieczenie przed rysami i odpryskami, no i krótkotrwałość powłoki. W praktyce wosk zabezpiecza maksymalnie na kilka miesięcy i to jedynie przed czynnikami atmosferycznymi. Lepszą alternatywą jest powłoka ceramiczna, która dodatkowo chroni przed delikatnymi zarysowaniami, a poza tym porządna utrzymuje się na lakierze nawet przez kilka lat. Nadal jednak ustępuje ona przed poważniejszymi rysami i odpryskami. No i co nie bez znaczenia w tym kontekście, odpowiednie naniesienie dobrego produktu na cały samochód może kosztować nawet kilka tysięcy złotych. Są wreszcie i folie ochronne, które zdecydowanie najlepiej zabezpieczają lakier przed uszkodzeniami. Już tylko przezroczystych folii jest przynajmniej kilka rodzajów, poza tym można zastosować je albo na całe auto, albo na niektóre tylko jego elementy, względnie nawet jedynie na część jakiegoś elementu, na przykład maski. Wybór zależy wyłącznie od zasobności portfela. Tym filmem chcę Was przestrzec przed wyborem opcji tańszych, choć to określenie bardzo względne. Użytkownik tego Leona zdecydował się na zabezpieczenie folią przednich błotników, zderzaka, obudów lusterek oraz maski. Wybór padł na tańszą z dostępnych wówczas folii, której wadą miało być w zasadzie tylko to, że nie była w stu procentach przezroczysta. Lakier nią pokryty miał mieć delikatnie inny odcień. Tak czy inaczej, taki pakiet ochronny kosztował tysiąc osiemset złotych. Po piętnastu miesiącach użytkowania tego Leona można powiedzieć jedno. Wybór tańszej folii, zwłaszcza jeśli oklejacie jasne samochody, to błąd i pieniądze praktycznie wyrzucone w błoto. Jak widzicie, folia zmieniła kolor. Żółto-szarych plam nie da się usunąć ani przy pomocy chemikaliów do czyszczenia nadwozia, ani nawet za pomocą pasty lekkościernej. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Przezroczysta folia ma zabezpieczać, nie zmieniając jednocześnie wyglądu auta. Jej niemałą cenę uzasadnia także to, że powinna wytrzymać na nadwoziu przynajmniej kilka lat, w czasie których powinniście móc odpuścić sobie wyjątkową dbałość o czyszczenie nadwozia. Mycie ręczne, wycieranie, woskowanie, to wszystko nie powinno Was obchodzić, no chyba że to lubicie. Tyle teoria. W praktyce widać, że przynajmniej folie z niższej półki już po kilkunastu miesiącach nadają się do wyrzucenia. Co więcej, w tym czasie dla zachowania jakiego takiego wyglądu auta i tak jego pielęgnacji należało poświęcać nawet więcej czasu, niż gdyby na lakierze folii nie było. Folia błyskawicznie łapała brud, zwłaszcza ten z czystego krakowskiego powietrza. Żeby go usunąć, zwykłe mycie nie wystarczało. Początkowo brud udawało się usunąć jeszcze nakładając wosk, potem działała wyłącznie pasta lekkościerna, aż w końcu rozsądny nakład pracy w ogóle przestał wystarczać. Folia pożółkła, szpecąc najbardziej dużą powierzchnię maski i dlatego ostatecznie musi zniknąć. Jedyny jej plus na tę chwilę to satysfakcja, jaką daje zdzieranie wielkiego płata winylu, pod którym widać dziewiczy niemal lakier Leona.
No i tu, gdzie jest ciepło, zdecydowanie łatwiej odchodzi.
Folia była dość gruba, choć i tak uderzenie jednego z kamieni wywołało odprysk lakieru pod powłoką. Choć usunięcie folii z nagrzanej maski było łatwe, to jednak na lakierze pozostały drobne resztki kleju. Po kilku latach mogło być z tym znacznie gorzej.
To jest przezroczyste.
Bardzo przejrzysta faktycznie. Straszny szajs. Okropny. Morał z tej historii jest taki, że jeżeli już chcecie zabezpieczać lakier, to inwestujcie w produkty z wyższej półki. Te tańsze, biorąc pod uwagę i tak niemałe koszty, problemy z pielęgnacją i w sumie krótki czas, po którym zaczynają po prostu szpecić samochód, nie mają najmniejszego sensu. Przynajmniej na białym lakierze.
Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Now I'm not trying to make this up. I go and darker, the window shut.